Cześć, witam na kanale infouprawa. Ściółkowanie, temat z jednej strony dosyć prosty, a z drugiej dosyć rozbudowany. Dzisiaj zajawię ten temat, a w przyszłym roku będę go dalej rozwijał, bo uważam, że w ciągu kilku lat zabieg ściółkowania będzie uważany w wielu miejscach za konieczność lub za ogromnie ważną pielęgnację. Ja już teraz tak uważam, no ale w ciągu kilku lat zyska to jeszcze na znaczeniu. U mnie będzie ściółkowanie nawet kilku tysięcy metrów kwadratowych. A mówię o tym przed zimą, bo polecam Wam zabieg ściółkowania wykonać właśnie teraz przed zimą, bo on pomoże przetrwać wielu roślinom. Zapraszam więc na filmik o ściółkowaniu roślin. I tutaj standardowo polecam moje produkty. Mam dwie różne książki o uprawie warzyw, mam też kalendarz warzywnika dwa tysiące dwudziesty piąty. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. Porównując sobie gołą glebę i ściółkowaną, to jest ogromna różnica. Niejednokrotnie widziałem już takie coś, że nieściółkowana gleba była już sucha, no i to nie tylko z wierzchu, a tam, gdzie była na przykład kora, no to pod spodem było mokro i to jest bardzo ważne. Ściółkowana gleba jest dobra zarówno do roślin jednorocznych, jak również do tych wieloletnich, do warzyw, do roślin owocowych, ozdobnych i ziół. W każdym przypadku roślinie jest cieplej, dłużej się trzyma wilgoć i nie rosną tak chwasty. Ponadto ta kora, te zrębki i tak dalej, zaraz podam też przykłady, poprawiają jakość gleby. Ściółkowanie pomoże lepiej przetrwać krzakom, no to jest bardzo istotne. Często się mnie pytacie właśnie, co zrobić, żeby, no jak pomóc w przezimowaniu, a ściółkowanie jest w wielu przypadkach kluczowe. Ja najbardziej preferuję korę sosnową lub zrębki. Kora nie zakwasza tak gleby, więc ja ją stosuję praktycznie do wszystkich roślin, nie tylko właśnie do tych kwaśnolubnych. Ale jak nie chcecie teraz inwestować, no to ściółkę macie w ogrodzie. Skoszona trawa, liście, to naprawdę dużo da na zimę. Będzie, tak jak powiedziałem, więcej wilgoci, co dla wielu roślin wieloletnich jest przed zimą ważne. Szczególnie dla tych zimozielonych. Będzie tym krzakom cieplej, co jest ogromnie ważne dla właśnie roślin bardziej wrażliwych na mrozy. My z Iwonką zwykle nie okrywamy roślin, a właśnie je ściółkujemy. Czasami też kopczykujemy, ale przeważnie ściółkowanie wystarczy. U nas jest to około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu litrów kory, czy też jak używacie zrębków, to też tyle, na jeden metr kwadratowy. I woda to jest bardzo istotne, bo wiecie, no, zwykle te rośliny i tak by przetrwały. Bardzo polecam ściółkować, ale większość roślin bez tego przezimuje, bo i teraz jest no, coraz więcej odmian tych bardziej odpornych na zimę, przystosowanych właśnie do naszych warunków. Jest też ogólnie cieplej zimą niż choćby dwadzieścia lat temu, ale ta woda, ta wilgoć, no słuchajcie, no w wielu miejscach będzie coraz mniej wody, z roku na rok coraz mniej. Owszem, no są jakieś odstępstwa, no i też gdzieś będzie dostateczna ilość wody, gdzieś będzie jej za dużo. Tu wiecie, mieliśmy te powodzie, ale tu chodzi o długoterminowy czas, nie, że jednorazowo jest więcej wody czy, czy coś, to przez cały okres. To jak obserwuję sobie to wszystko właśnie przez lata, to idzie w takim kierunku, że no ta woda będzie bardziej jeszcze bardziej istotna i możemy nie być w stanie jej pozyskać w dostatecznej ilości w każdym miesiącu, w sensie, nie wiem, na przykład w czerwcu, w lipcu, w sierpniu, lub nie mając własnego źródła wody, ta woda będzie nas kosztowała za dużo. Ja wam teraz podam przykład z głowy, możliwe, że zupełnie nietrafiony, ale chcę wam coś ważnego właśnie tym przekazać. Bez ściółkowania, jak będzie goła gleba, to żeby zapewnić odpowiednią ilość dla rośliny, która tej wody potrzebuje przy bezdeszczowej pogodzie, trzeba ją podlewać tygodniowo w ilości dziesięć litrów, a przy glebie ściółkowanej jeden do dwóch litry. To oczywiście tylko taki przykład, nie, nie bierzcie tego wszystkiego dosłownie, bo to też zależy od wielu czynników, od gleby, od warunków, od danych krzaków, bo jedne preferują dużo wody, inne bardzo mało, nawet też od wiatru to zależy, no jest wiele czynników, ale chodzi mi o to, że oszczędzanie wody, a raczej bardziej racjonalne jej wykorzystanie jest tutaj bardzo ważne i będzie jeszcze ważniejsze. No i też właśnie chcę jeszcze raz podkreślić, że są rośliny, które bez problemu będą rosły, gdy jest mniej wody, warzywa również, rośliny właśnie wieloletnie, a wręcz będzie im się to podobało, ale wiele będzie gorzej rosło. Ściółkowanie to według mnie są ogromne plusy. I czym można ściółkować? Jest wiele sposobów, ominę tutaj agrowłókninę, agrotkaninę, bo bardziej w tym odcinku przed zimą chodzi mi o inne sposoby. Bardziej w tym filmie chodzi mi o zrębki, o korę, bo no to jest według mnie najlepsze ściółkowanie. Kora sosnowa zakwasza glebę, ale nie zakwasza jej aż tak mocno i ja ją stosuję, tak jak powiedziałem, praktycznie do wszystkich roślin. Teraz, tak jak widzicie, przesadziłem borówki i kora no tam będzie stosowana jeszcze w tym roku, a na przyszły rok będzie dana kora do wszystkich roślin ozdobnych, owocowych, jak również do wielu warzyw, o czym też wam będę mówił. Niezłe są też trociny z roślin iglastych, z tym, że one już zakwaszają glebę bardziej. Polecam stosować je tylko do roślin kwaśnolubnych. Chociaż ja i tak wolę korę, ponieważ kora dłużej wytrzymuje. Najdłużej wytrzymuje kora sortowana ręcznie. Skoszona trawa też jest dobra, czy też słoma. Trawa dosyć szybko się rozkłada, za to wzbogaci glebę, ale ważne jak kosiliście tą trawę, bo żebyście nie przenieśli sobie czasem nasion chwastów. No i te dwie ściółki mogą przyciągnąć gryzonie i inne szkodniki jak ślimaki. Ja więc preferuję korę lub zrębki. Tak jak mówiłem, wilgoć, cieplej, nie rosną tak chwasty i ogólnie jest to też w perspektywie długoterminowej poprawa jakości gleby, co jest według mnie też bardzo ważne. Albo wiecie, wspomnę parę słów o tej agrowłókninie, agrotkaninie. Są różne maty, różne jakościowo i niektóre trzymają przez wiele, wiele lat, a inne dosyć tak kiepsko. Agrowłóknina świetna jest osiemdziesiąt gramów, a agrotkanina dziewięćdziesiąt sto gramów. One powinny no już długo trzymać i różnie jest z tym ściółkowaniem, różne są opinie. Według mnie do warzyw jest to dobre rozwiązanie, wiecie, szczególnie do warzyw, które się mocno rozrastają jak arbuz, dynia, melon, ale też choćby do pomidorów. A do roślin wieloletnich ja nie stosuję samej agro, ponieważ choćby z truskawkami sobie testowałem i one przy samej agro marniały, a jak dałem korę, to te truskawki wręcz zaczęły rosnąć w oczach. No i niektórzy mają problem z gryzoniami, ze ślimakami, różnie to właśnie jest. No i to tak właśnie krótko, w przyszłym roku to będę bardziej jeszcze rozwijał. I wspominam o ściółkowaniu teraz przed zimą, ponieważ ściółkowanie w znaczącym stopniu poprawi sytuację roślin zimą. One z większym prawdopodobieństwem przetrwają, tak jak już wam powiedziałem właśnie W tym odcinku i też ogólnie lepiej przetrwają zimę. Ściółkowanie to bardzo dużo daje i ześciółkujcie wszystkie wasze rośliny przed zimą. No i możecie też kopczykować wasze krzaki, no też właśnie tym, co wymieniłem wcześniej. Chodzi mi o rośliny bardziej wrażliwe na mróz. Tak więc dzisiaj zacząłem temat, a w przyszłym roku go bardziej rozwinę i pokażę wam to na bardzo dużą skalę. No a teraz to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.